Cześć Skorpiony, witam Was serdecznie na Waszym czytaniu relacyjnym. Czytanie jest właściwe dla osób, które są w relacji z jakąś e, swoją osobą formalnej, bądź też dla osób, które mają kogoś konkretnego na myśli i chcą zobaczyć, jakie te energie będą się wydarzać we wrześniu między Wami a Waszą osobą. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje. Już patrzymy w takim razie, co dla Was. Skorpiony, Wy jesteście w energii odwróconej siódemki mieczy. I jak postrzegacie Wasz związek, Waszą relację z tą osobą? Czwórka buław. Jak postrzegacie swoją osobę, swojego partnera? Trójka mieczy w odwrocie. Zobaczmy w takim razie, w jakiej energii jest Wasz partner, Wasza osoba na wrzesień. Trójka kielichów w odwrocie. Zobaczmy, jak postrzega związek i relacje. Ósemka kielichów w odwrocie i jak postrzega Was karta śmierci. Eee, I teraz zobaczmy, jakie energie są między Wami. Mamy rycerza kielichów w odwrocie, mamy as denarów w odwrocie i mamy głupca w odwrocie. Na spodzie talii mamy siódemkę buław, czyli dramat też obronę przed tą relacją, przynajmniej jednej ze stron. Ktoś tutaj się broni, ktoś być może też wnosi niepotrzebne emocje i dużo tych emocji i intensywnie wygląda ta relacja. Natomiast dla wielu z Was jest to relacja, która jeszcze się dobrze nie za- zaczęła, a już się w jakiś sposób zakończyła. Będziemy patrzeć, dlaczego jest taka sytuacja. Wybaczcie, drogie skorpiony, musiałam na chwilkę przerwać, ponieważ miałam nieoczekiwany telefon. Już wracam do Was. Wracając do tego, jak mi się rozkładają Wasze energie, to tak jak powiedziałam, coś być może się zakończyło, zanim się zdążyło zacząć, ale też z tych energii, które tutaj się pokazują dla Was, można wywnioskować, że Wy raczej odchodzicie z tej relacji, nie jesteście tutaj spełnieni i Wasza osoba może też czuć, że jest nikła szansa na porozumienie, ale zobaczmy, czy na powrót, ale zobaczmy, A co jeszcze nam powiedzą karty dopowiadające? Jesteście w odwróconej siódemce mieczy. Ta karta z reguły, tak jak tutaj jest opisana, mówi o nie do końca właściwych powodach, dla którego jesteśmy w związku i w relacji. W pozycji odwróconej może mówić o tym, że zorientowaliście się z jakiegoś powodu, że ta relacja nie jest dla Was dobra i odpowiednia, aczkolwiek odejście z tej relacji czy wychodzenie z tej relacji może nie być do końca transparentne i jasne dla drugiej osoby. Mogliście nagle się właśnie zapaść pod ziemię, e, albo e, przestać się odzywać, e, albo po prostu nie do końca chcieć powiedzieć, co tutaj jest na rzeczy. Zobaczmy, dlaczego ta siódemka mieczy jest w odwrocie u Was. Mamy odwróconą siódemkę, e, siódemkę buław, czyli to jest też ta energia, która jest tutaj, z tym, że jest w pozycji e, negatywnej, mm, która mówi o tym też, że już nie chce walczyć, nie chce już zabiegać, nie chce um, forsować pewnych rzeczy. Jeżeli nie potrafimy się dogadać, to trochę to jest takie wywieszenie białej flagi. Um, I też mamy pazia buław w odwrocie. Paź buław w odwrocie, który może mówić o takiej energii, um, że przez chwilę było fajnie, relacja była fascynująca dla Was z, jakiś, w jakiej, z jakiegoś powodu e, Was tutaj zapaliła, ale rzeczywiście nie e, przeistoczyła się na nic stałego, na nic pewnego, na nic, czemu warto jest poświęcać dłuższą uwagę. Mógł to być romans, mogła być to krótka, płomienna jakaś... Um, jakieś zauroczenie. Pamiętajcie, że to jest czytanie na cały wrzesień, więc u niektórych to już się dzieje, u innych jeszcze się będzie wydarzać, także warto mieć to z tyłu głowy. Czwórka buław, jak widzicie tą relację, to mogła być relacja bliźniaczych płomieni dla niektórych z Was i to jest informacja, ale też niektórzy z Was mogą tutaj albo być gdzieś indziej zobowiązani, albo druga strona jest gdzieś indziej zobowiązana. Czwórka buław też mówi o tym, że tu widzieliście jakiś potencjał na stały związek, stałą relację, ale jeszcze zobaczmy, co karty nam powiedzą o tej czwórce buław. Mamy piątkę buław w odwrocie, czyli e, rzeczywiście tutaj jest jakiś konflikt, jeśli chodzi o postrzeganie tego związku i relacji jako stałej. Być może jest tutaj za dużo konkurencji, być może zdaliście sobie sprawę z tego, czego tak naprawdę potrzebujecie i doszliście do wniosku, że nie do końca ta osoba spełnia te przesłanki, żeby z nią być w stałej relacji.
Zobaczmy, co jeszcze. Mamy as buław w odwrocie, czyli znowu zanim się zaczęło, już zdążyło się zakończyć. Wydaje mi się, że mm, mogła być to osoba, która nie jest gotowa na związek, ale równie dobrze mogliście sobie zdać też sprawę z tego, że nie jest to osoba, w którą chcecie dłużej albo więcej inwestować. Trójka mieczy w e, pozycji, przepraszam, trójka mieczy, tak, w pozycji odwróconej to jest to, jak postrzegacie swoją osobę i tutaj definitywnie sobie dopowiem, bo może być tutaj dużo interpretacji. Mamy wisielca w pozycji prostej. Wydaje mi się, że to jest osoba, która z jakiegoś powodu wstrzymuje swoje działania. Mogą być też, może tutaj być jakaś sytuacja trzecia, mogą wychodzić też z jakiegoś zranionego serca, z jakiegoś obszaru po być może zdradzie, albo też ze względu na swoje zaniedbania, ze względu na swoje zaniechania i brak ruchu czy decyzji, no, trzeba było się pogodzić z tym, że ta relacja nie dojdzie do skutku. Tutaj jakby ta osoba nie do końca jest też pewna i tak ją postrzegacie, że ona nie do końca jest pewna, czego tak naprawdę chce, co dla Was jest też w jakiś sposób energią blokującą. Mamy też dwójka kielichów w odwrocie. <clears throat> Znowu brak takiego poczucia miłości, brak kompromisu, brak unii, brak wyjścia naprzeciw i próby budowania związku i relacji jakiejkolwiek, zwłaszcza jeżeli chodzi o relację romantyczną. Trójka kielichów to jest energia, w jakiej jest Wasza osoba. Zobaczmy dlaczego. Mamy króla mieczy. Jest to osoba, która postrzega świat, to może być osoba spod znaku bliźniąt, wagi lub wodnika, ale jest to osoba, która postrzega świat w bardzo racjonalny sposób. Może kierować się własną strategią, własnym interesem i może to być też osoba, która jest, tak jak wspomniałam, tutaj może być sytuacja trzecia, która jest nierozwiązywalna. To jest też osoba, która oddziela emocje od logiki i od różnych działań, czyli nie jest zbyt wylewna, bardziej skupia się na sprawach, czy to ma sens, czy rzeczywiście jest tutaj jakakolwiek inicjatywa.
I mamy rycerza kielichów. Rycerz kielichów w tym połączeniu może mówić o y, takim podejściu y, dzielenia się y, i mówienia o swoich emocjach. E, czyli to też jest osoba, która mogła Wam powiedzieć i zakomunikować, e, że mm, darzy Was, co prawda, jakimiś tutaj emocjami, ale nie, jak gdyby nie widzi możliwości pojednania albo znalezienia właśnie tego kompromisu i tej równowagi. Bądź też wyjścia z jakiejś sytuacji, w której się ta osoba znajduje. To jest też osoba, która może mieć problem po prostu z takim zwykłym cieszeniem się z tego, że spotkali Was na swojej drodze i um, umiejętności poniesienia się emocjom i uczuciom. Raczej jest to osoba, która nawet jeżeli widzi jakikolwiek potencjał, to bardzo stara się racjonalizować pewne sprawy. Was postrzega przez pryzmat ósemki kielichów w odwrocie, a raczej waszą relację, czyli coś, co jeszcze się nie skończyło, być może są tutaj powroty, być może jeszcze są jakieś próby, być może oni sami chcieliby jeszcze, albo uważają, że jeszcze te drzwi są między wami otwarte. Zobaczmy od razu, co oznacza ta ósemka kielichów w odwrocie. Mamy gwiazdę w pozycji odwróconej i mamy królową denarów w pozycji odwróconej. To może być, słuchajcie, energia, która może wskazywać na brak zobowiązań, ale też brak nadziei. Czyli mimo tego, że wracamy do siebie, mimo tego, że nie jest to historia zamknięta, to nie ma tutaj też nadziei na jakieś przeramowanie tego związku i tej relacji na coś stałego. Tutaj też może być jeszcze ciągłe uleczanie się z jakiejś um, przeszłej historii, szczególnie, że pojawia się królowa denarów w odwrocie, więc może być, tak jak wspominałam, jeszcze sytuacja jakaś trzecia, która wchodzi między Was. Wy się pokazujecie w karcie śmierci w pozycji prostej, czyli Wasza osoba postrzega Was przez pryzmat osób gotowych do odejścia, do rozstania. Mamy dziewiątkę kielichów właśnie z powodu braku takiej satysfakcji emocjonalnej, braku spełnienia w tym związku i mamy dziesiątka kielichów. No właśnie z tego powodu, że być może chcecie szczęścia, radości, miłości, a macie poczucie braku realizacji tych ważnych dla Was emocji w tym związku, w tej relacji. Rycerz kielichów w odwrocie jest energią między Wami. Może być tutaj brak komunikacji, ale przede wszystkim rycerz kielichów w odwrocie może mówić o um, pewnego rodzaju zwodzeniu emocjonalnym.
I mamy e, kartę Rydwanu i mamy kartę Królowej Buław w odwrocie. E, tu jest przede wszystkim e, potrzeba mm, zwrócenia się do swoich emocji. Jest tu dużo indywidualizmu, tak jakby każdy z Was e, trochę ciągnęło w swoją stronę e, lub też jedna z osób ciągnęła bardziej w swoją stronę na zasadzie własnego e, zadowolenia, własnego spełnienia e, i po prostu ruszenia do przodu, bo tu już nic mnie nie trzyma. E, As denarów w odwrocie, e, już sprawdzamy, co to oznacza. Rycerz buław w odwrocie, czyli znowu brak komunikacji być może, ale też to, co się pojawia, to brak przekucia z takiej pasji i z tych wszystkich pozytywnych emocji, z tej chemii, która Was tutaj łączy, brak przekucia na coś stałego, na coś pragmatycznego. I mamy też ósemkę denarów, czyli brak jest właśnie tej pracy, bądź też zwrócenie się do spraw materialnych, zwrócenie się do pracy, do tego, co jest pewne i pozostawienie tej relacji w tyle. Być może jedna z osób chce inwestować, druga nie bardzo to widzi albo nie widzi, jak to się rzeczywiście przekłada na związek i na relacje, więc tu nie ma jak gdyby wspólnych, wspólnego bycia na tej samej stronie. Głupiec w pozycji odwróconej mówi o przede wszystkim końcu, zanim się coś zaczęło, ale też trochę lekkomyślnym podejściu do sprawy. I tutaj rycerz denarów nam się pojawia, czyli ktoś, kto myśli, że może coś jeszcze można tutaj zbudować. Być może Wy tak myślicie, być może Wasza osoba, że jeszcze jest tutaj jakaś szansa, żeby wyjść z jakąś propozycją. Ale mamy cesarza w odwrocie, czyli znowu mamy energię, która się nie chce zobowiązać, nie chce się zawiązać i um, która być może też jest w jakiś sposób zajęta, czyli znowu um, jest blokada początku, nawet jeżeli rycerz przyjeżdża z denarem, czyli z jakąś propozycją, to odwrócony cesarz nie ma przestrzeni na to, żeby wesprzeć tą energię, żeby tutaj coś pragmatycznego mogło się między Wami rozwinąć. Zobaczmy, co jeszcze karty wyroczni mają na temat Waszego związku, Waszej relacji.
Mamy motyla, mamy maskę, mamy miłosny telefon i mamy uwiedzenie. Energia motyla mówi przede wszystkim o ewoluowaniu, o następnej fazie i też o uzdrowieniu wewnętrznego dziecka oraz o wzrastaniu. Motyl często jest związany z energią transformacji, czyli też z energią śmierci um, i takim przeramowaniu sobie pewnych rzeczy. Maska wskazuje na to, że rzeczywiście nie wszystkie sprawy między Wami są um, otwarte, są rozwiązane. Ktoś tutaj być może coś u, ukrywa, ktoś nie mówi o swoich prawdziwych uczuciach. Tu może być też razem z tym uwiedzeniem właśnie zwodzenie. Zwodzenie, uwodzenie, pokazywanie jakiejś swojej części, która nie do końca jest czy prawdziwa, czy realistyczna. Natomiast też maska z uwiedzeniem może mówić jasno o romansie, o zabawie, o czymś, co było chwilowe i co wyczerpuje już tutaj swoją energię. Miłosny telefon może mówić o tym, że nadal będzie jeszcze tutaj jakiś kontakt, tak jak mówiłam, tu jeszcze są dramaty, siódemka buław, tu jeszcze być może ktoś będzie nawiązywał kontakt. Będą takie, to, tu jest niezamknięta energia po stronie Waszej osoby w tej ósemce kielichów, także mogą być jeszcze próby rozmów, mogą być jeszcze próby jakichś kompromisów, ale tak jak mówię, energie nie wskazują na to, żeby była tutaj do tego przestrzeń. Zobaczmy, co jeszcze powiedzą karty wyroczni na temat Waszej relacji. Mamy odrzucenie i stratę, bycie pofragmentowanym, mamy as mieczy, czyli zdanie sobie sprawy z sytuacji i mamy właśnie mm, zmianę, to jest też ta energia, która jest bardzo podobna do energii e, e, motyla e, i taką próbę z tego pofragmentowania, mm, ułożenia siebie w całości po tej całej sytuacji. Także na pewno przyjdzie tutaj jasność, na pewno będziecie mieć odpowiedzi na swoje pytania w asie mieczy i będzie trzeba trochę przeramować i pozmieniać tą energię. Na spodzie mamy poczucie żalu, mamy też takie poczucie być może przygnębienia, które może się w związku z tym u Was gdzieś pojawiać. Zobaczmy, co jeszcze mają karty dla Was.
Mamy uwolnij siebie, czas, żeby odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Odpuść swojego ex, więc dla niektórych z Was może być to relacja, bądź jeszcze ciągnąca się relacja z osobą, z którą już nie jesteście. Poznawanie siebie nawzajem. To jest karta, która bardzo często wychodzi w sytuacjach, kiedy też poznajemy drugą stronę, szczególnie przy maskach, przy jakiejś takiej niejasności, niepewności. To poznawanie siebie umożliwia nam dostrzeżenie też innej twarzy naszej osoby. Na spodzie mamy flirtowanie, taką zabawę, właśnie energię romansu, energię przyjemności. No i zobaczmy, co jeszcze nam karty tutaj powiedzą o Waszej sytuacji. Mamy refleksję, iluzję i pewnego rodzaju dysonans, który może się pojawić, ale też introspekcję i własne głębokie refleksje na temat tego, co się dzieje w tej relacji. I mamy utracona miłość, poddanie się, uzdrowienie i odpuszczenie. Czyli to jest też trochę tak jak powiedziałam, że bardzo Wy się w tej pokazujecie w takiej energii odpuszczania i już niechęci do walki i próby odzyskania tutaj czegoś. Zobaczmy, co więcej karty powiedzą na temat Waszej osoby. Mamy zwycięstwo, mamy szczęśliwa rodzina i mamy kobieta z, trzymająca serce. Dla wielu z Was rzeczywiście, szczególnie dla panów, jest tutaj przesłanie, że może to być kobieta, która ma wręcz w jakiś sposób serce na dłoni, bądź też umie się dzielić emocjami i uczuciami. Natomiast tutaj przy zwycięstwie i przy rodzinie można pomyśleć i można sugerować, że może być to osoba, która zdecydowała się, jeśli tutaj jest jakaś osoba trzecia, na szczęśliwą rodzinę i na budowanie tej rodziny. Jeśli nie, to być może karty też wskazują, że wbrew pozorom jest to dla Was zwycięstwo, ponieważ idziecie w stronę swojego szczęścia i idziecie w stronę być może budowania stałego związku, realizowania właśnie tej swojej miłości, natomiast ta osoba tego nie mogłaby by Wam dać. Już nam niestety zgasła świeczka, ale to nic. Zobaczmy, jakie, jakie wiadomości ma dla Was Wasza osoba, co chciałaby Wam powiedzieć.
Mamy tu chcę być kimś więcej niż tylko przyjaciółmi, chowam się za materialnymi rzeczami i mm, chowam się w pracy, żeby Ciebie zapomnieć, czy zakopuję się w pracy, żeby Ciebie zapomnieć. E, tak jak wspominałam, tam była energia z ósemką denarów, która właśnie sugeruje, że niektóre osoby mm, przechodzą, przechodząc przez tą zmianę i przechodząc przez tą energię, e, przede wszystkim skupiają się na pracy i na zarobkach. Chciałbym, chciałabym podzielić się z Tobą moimi dobrymi, czy jakimiś dobrymi wiadomościami. Być może coś ważnego, coś pozytywnego wydarzyło się w życiu tej osoby. Wydaje mi się, że dla tej osoby też byliście albo jesteście nadal kimś ważnym. Coś być może się wydarzyło, gdzie chcieliby się z Wami podzielić tą pozytywną energią i tym, co się u nich dzieje. No ale z jakiegoś powodu pewnie nie bardzo mogą. Zobaczmy, co jeszcze mają dla Wam do powiedzenia osoby, szczególnie dla osób bez kontaktu. Ruszam do przodu ze swoim życiem. E, kocham Cię, tylko nie wiem, jak Ci to po- pokazać w tym momencie. Nigdy nie oczekiwałem, nie oczekiwałam zakochania się. Szczególnie dla osób, które rzeczywiście mają do czynienia z osobą zamężną bądź też z osobą w innym związku, jest to informacja, że ten status, to zakochanie się było czymś zaskakującym, że ta, tą osobę w ogóle to być może zamroczyło, nie była na to przygotowana, ale postanowiła i postanawia ruszyć ze swoim życiem dalej. Dla osób, gdzie, dla osób, u których nie ma, nie występuje, jest też sytuacja jakaś trzecia tutaj skomplikowana, jest też taka informacja, że wasza osoba nie potrafi okazać tych uczuć i to jest przede wszystkim ten król mieczy z rycerzem kielichów, czyli racjonalizowanie wszystkiego, odrzucanie tego aspektu kielichowego i sprowadzanie do analityki. Kocham Cię dziś, jutro i zawsze. Jestem głupcem, czy byłem głupcem, byłam głupia, nie przyznając tego wcześniej. Czyli to jest też osoba, która zaczyna sobie zdawać sprawę z uczuć, które do Was ma. Natomiast, no tak jak wspominałam, nie bardzo tutaj jest przestrzeń przy tych energiach, przynajmniej w tym miesiącu, przynajmniej teraz, żeby się Wam tutaj coś zmieniło na taki bardziej pragmatyczne podejście. Zobaczmy, jaka rada dla Was, drogie skorpiony.
<laughs> Macie bardzo podobne, słuchajcie, karty do wagi. Naprawdę, mam wrażenie, jakbym prawie powtarzała to samo czytanie. Rok od teraz. Zaraz zobaczymy. Medytacje przynoszą odpowiedzi. Okazja. Prawdopodobnie będziecie mieć okazję tutaj, żeby się, jak podejrzewam, wyzwolić, ale też dowiedzieć czegoś. Będziecie mieć okazję, żeby sobie coś uświadomić, żeby dojść do jakichś wniosków. Rok od teraz może być informacją dla tych osób, które próbują się być może uwolnić, wyzwolić, mają takie poczucie, że jeszcze są spętane. Być może tak długi okres będzie Wam potrzebny do um, wyzwolenia. To nie musi tak być, więc spokojnie. To jest też jakaś ogólna prognoza, więc jeszcze raz weźcie to, co rezonuje. Rok od teraz też może być dla Was informacją, że dopiero wtedy nastąpi jakaś dla Was energia, gdzie rzeczywiście poczujecie, że ruszycie w sprawach emocjonalnych z kopyta, ale też może być to informacja, że Wasza osoba dopiero po takim długim czasie będzie być może albo dostępna emocjonalnie, albo poukłada sobie pewne rzeczy i pewne sprawy i tyle czasu też jest tutaj jej potrzebne na przeprocesowanie pewnych rzeczy. Nie zmienia to faktu, że karty nadal Wam radzą poszukiwania odpowiedzi w sobie przede wszystkim i um, słuchania siebie i swojego głosu i także rozglądania się dookoła, bo tutaj jest definitywnie jakaś okazja. Dla niektórych z Was może być to też okazja na nowy związek, na nową miłość i na nową drogę. Drogi Skorpiony, to wszystko, co mam dla Was. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.